Uwaga, film jest parodią i powstał wyłącznie w celach humorystycznych.
Donald Tusk, no ciekawy, co młodsze pokolenie sądzi o polityce, zatrzymuje na ulicy młodego chłopca i zaczyna rozmowę.
Młodzieńcze, czy znasz może Jarosława Kaczyńskiego?
Kogo?
Pyta z zaciekawieniem chłopiec.
No Jarosława Kaczyńskiego.
Chłopiec marszczy brwi i mówi.
Nie, nie kojarzę. A kto to jest ten cały Kaczyński?
Tusk lekko zdziwiony odpowiada.
No ten z polityki.
Po czym dodaje szybko.
To taki pan, co zawsze ma coś głupiego do powiedzenia w telewizji.
Nadal mi to nic nie mówi.
Mówi chłopiec, kręcąc głową.
No to ten z partii PiS, jej lider, nie słyszałeś?
Dopytuje Tusk. Chłopiec z namysłem odpowiada.
No, nie słyszałem. Może dlatego, że nie oglądam telewizji.
Skoro nie wiesz, kim jest Kaczyński, to w takim razie śmiało mogę stwierdzić, że jesteś szczęśliwym człowiekiem.
Stwierdza Tusk. Chłopiec z lekkim uśmiechem odpowiada Tuskowi.
Tak właściwie o panu też wcześniej nie słyszałem.
Donald Tusk, Angela Merkel i Władimir Putin jadą pociągiem. Merkel wyciąga butelkę najdroższego niemieckiego wina, napiła się trochę, otworzyła okno i wyrzuciła resztę. Tusk i Putin zaczynają protestować.
Merkel, co ty robisz? To przecież takie drogie, a w dodatku trudno dostępne.
Merkel na to odpowiada.
Oj tam, u nas tego pełno.
Następnie Putin wyciąga butelkę najdroższej rosyjskiej wódki, wypija kilka łyków, otwiera okno i wyrzuca pozostałość. Merkel i Tusk są zszokowani.
Co ty robisz, Putin? To przecież takie drogie i gdzie indziej nie do zdobycia.
Putin macha ręką.
Nic takiego. U nas tego w bród.
W końcu Tusk bierze dokumenty dotyczące kluczowej reformy, której wdrożenie miało znacząco wpłynąć na gospodarkę Polski. Przegląda je przez moment, otwiera okno i wyrzuca. Putin i Merkel zszokowani.
Co robisz? To przecież tak ważne i tyle pracy w to włożono.
Tusk odpowiada z uśmiechem.
To nic takiego. U nas reform w bród.
Donald Tusk spokojnie siedział przy piwku w barze dla polityków, gdy obok przechodziła zakonnica. Zwróciła się do niego stanowczym tonem.
Powinien się pan wstydzić, panie premierze. Alkohol to dzieło szatana. Jesteś grzesznikiem.
Skąd to wiesz, zakonnico?
Zapytał Tusk, nieco zaskoczony.
Moja siostra przełożona mi tak powiedziała.
Odpowiedziała zakonnica.
A czy ty kiedyś próbowałaś alkoholu?
Kontynuował Tusk.
Nie bądź pan śmieszny, oczywiście, że nie.
To skąd możesz wiedzieć, że jest taki zły, droga zakonnico?
Rzekł Tusk, po czym dodał.
Słuchaj, zróbmy tak. Postawię ci drinka i sama ocenisz. Zgoda?
Nie. Jak będzie wyglądała zakonnica pijąca drinka?
Tusk, nie tracąc zimnej krwi, zasugerował.
To nie problem. Poproszę barmana, żeby przelał go do kubka od herbaty.
No dobrze.
Zakonnica wyraziła niepewną zgodę. Donald podszedł więc do baru i powiedział:
Barman, jeszcze jedno piwo proszę. I jakiegoś Dobrego drinka, tylko nalej go proszę do zwykłego kubka.
Barman, zerkając przez ramię, westchnął i zapytał.
A dla kogo ten drink będzie, panie premierze?
A wie pan, zakonnica mówi, że alkohol to dzieło szatana. Chcę jej pokazać, że w normalnej ilości wcale nie jest taki zły.
Barman zaczął się śmiać na cały bar. Zszokowany Tusk pyta.
Z czego się śmiejesz, barmanie?
Ta zakonnica przychodzi tu 5 razy dziennie i lepiej robi w chuja polityków niż wy, Polaków.
Donald Tusk poszedł do nieba. W bramie wita go święty Piotr, po czym zaczyna go oprowadzać po swoim królestwie. Donald od razu zwrócił uwagę na setki tysięcy zegarów, które wisiały na wszystkich ścianach. Zdziwiony pyta świętego Piotra.
Co to za zegary i czemu każdy wskazuje inną godzinę?
Święty Piotr tłumaczy.
Widzisz, Donaldzie, każdy człowiek od razu po urodzeniu dostaje swój własny zegar, który wyjściowo wskazuje godzinę 12. Po upływie pewnego czasu wskazówki zegara przesuwają się proporcjonalnie do ilości kłamstw danego człowieka. Popatrz, oto zegar świętej Teresy. Dalej wskazuje 12. To dlatego, że nigdy nie kłamała.
Zaciekawiony Tusk pyta dalej.
Święty Piotrze, w takim razie gdzie jest mój zegar?
Twój? Dla ciebie wybrałem największy możliwy zegar w całym niebie.
Wow, bardzo mi miło.
Odpowiada podekscytowany Tusk, po czym dopytuje.
To gdzie on w końcu jest, święty Piotrze?
Stoi w holu i robi nam za wentylator.
Na chodniku w centrum Warszawy przewróciła się staruszka. Kobieta mająca swoje lata nie mogła wstać, więc wołała o pomoc. Akurat drogą przechodził Donald Tusk, który wracał z konferencji prasowej. Zobaczywszy sytuację, podszedł, by pomóc.
Dziękuję panu, panie Donaldzie.
Mówi kobieta.
Jak ja się panu odwdzięczę? Emeryturę mam tak marniutką, że ledwo koniec z końcem wiążę, a i sama co pomóc nie mam sił.
Tusk, uśmiechając się szeroko, odpowiedział.
Wie pani co, jeśli chce mi się pani odwdzięczyć, niech pani zagłosuje na Platformę Obywatelską w następnych wyborach parlamentarnych. Wprowadzimy nowe reformy, które poprawią sytuację emerytów.
Kobieta spojrzała na Tuska z rozbawieniem i rzekła.
Panie Tusk, ja upadłam na dupę, a nie na głowę.
Donald Tusk i Jarosław Kaczyński zakładają się o to, kto lepiej kradnie. Kaczyński zaczyna, idzie do spożywczego i zawija 3 bułki w kieszeń. Wychodząc, dumnie prezentuje Tuskowi swoją zdobycz i mówi.
Trzy bułki na raz, Donaldzie, nawet kasjer się nie skapnął.
Tusk, pewny siebie, odpowiada.
To była zwykła kradzież. Ja potrafię sobie załatwić te bułki za darmo i to na oczach sprzedawcy.
No ciekawe niby jak.
Odparł Kaczyński.
Chodź do środka, to ci pokażę.
Wchodzą do środka, po czym Tusk mówi do sprzedawcy.
Słuchaj, znam niesamowitą sztuczkę. Chcesz zobaczyć?
Pewnie, że tak.
Odpowiada z zaciekawieniem sprzedawca.
Tusk podchodzi do lady, mówiąc.
Poproszę jedną bułkę do pokazu.
Sprzedawca podaje mu bułkę, a Tusk zjada ją na miejscu. Następnie prosi.
Możesz dać mi jeszcze dwie? Potrzebuję do dokończenia sztuczki.
Sprzedawca coraz bardziej zaciekawiony podaje kolejne dwie bułki, które Tusk również konsumuje. Po chwili sprzedawca już nieco niecierpliwy pyta.
No dobrze, ale gdzie ta sztuczka, o której mówiłeś?
Tusk odpowiada z uśmiechem.
Zobacz, co Kaczyński ma w kieszeniach.
Donald Tusk, przybywając na Dziki Zachód, postanowił nauczyć się jeździć konno. Znalazłszy się na rancho, podszedł do sprzedawcy koni.
Czy to spokojne zwierzę?
Zapytał Tusk, wskazując na konia. Sprzedawca odpowiedział z rozbawieniem.
Można powiedzieć, że to bardzo pobożny koń. Jak powiesz Bogu niech będą dzięki, to rusza, a na słowo amen staje w miejscu.
Zaintrygowany Tusk wsiadł na konia i powiedział.
Bogu niech będą dzięki.
Koń natychmiast ruszył. Jeździli przez chwilę, ale nagle Tusk zobaczył przed sobą głęboką przepaść. Na jego nieszczęście zapomniał słów, które zatrzymają konia. Zaczął się więc modlić z nadzieją, że sobie przypomni.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie.
Wreszcie, gdy doszli niemal do samej krawędzi przepaści, Tusk, kończąc słowa modlitwy, krzyknął.
Amen.
Koń stanął w ostatniej chwili. Tusk, ulżywszy sobie, westchnął z wdzięczności.
Bogu niech będą dzięki.
Jedzie Donald Tusk samochodem z prędkością około 50 km na godzinę. Obok niego siedzi żona. Nagle mówi do Tuska.
W sumie to już cię nie kocham, za dużo kłamiesz. Chcę rozwodu.
Tusk nic nie mówi, tylko przyspiesza do 60 km na godzinę. Żona mówi dalej.
Pokochałam twego najlepszego przyjaciela, Szymka.
Tusk nic nie mówi, tylko dalej przyspiesza do 70 km na godzinę. Żona przystępuje do rozważania warunków rozwodu.
Biorę pod opiekę nasze zwierzęta. To ja z nimi spędzałam cały czas, gdy ty ciągle siedziałeś w tym Sejmie.
Tusk nic nie mówi, tylko przyspiesza do 80 km na godzinę.
Chcę też dom i samochód.
Tusk dalej nic nie mówi, tylko przyspiesza już do 90 km na godzinę.
Chcę, aby wszystkie karty kredytowe i akcje były na moje nazwisko.
Tusk dalej milczy, ale przyspiesza już aż do 100 km na godzinę.
A czego ty chcesz?
Zapytała Tuska żona.
Ja już mam wszystko, co mi potrzeba.
Odpowiada, po czym przyspiesza jeszcze szybciej.
A co masz?
Pyta z zaciekawieniem żona. Tusk skręca na przeciwny pas jezdni i mówi przez zęby.
Poduszkę powietrzną.
Chcesz zobaczyć więcej śmiesznych dowcipów? Nic prostszego. Wystarczy, że klikniesz w film, który wskazuje strzałka. Miłego oglądania.